Dion jest fantastycznym ojcem, ale wciąż rozpamiętuje śmierć Cartera. Nie potrafi zbudować więzi z Dosy. Musimy o tym porozmawiać. Jestem z nią sama. Proszę, żebyś ją podtrzymał. Sama? Nie ja jestem nieobecnym ojcem. Zajmuję się dziećmi, uwielbiam to. Ale wolę, żebyś ty się opiekowała nią, a ja pozostałą dwójką. Skupiłaś się na niej. Chciałabym, żebyś mi pomógł i wziął ją na ręce. Brałem ją na ręce. Proszę, żebyś to zrobił teraz. Wykręcasz się. Być może, ale muszę się z tym uporać. Nie czuję się komfortowo. Nie miałem dotąd dziecka z wadą serca. Ja też nie. Wiem. Nie atakuję go. Chcę, żeby wiedział, co czuję. Rozumiem, że opłakuje śmierć Cartera, ale mamy nowe trojaczki. Ja też przeżyłam stratę Cartera, a teraz zmagam się z chorobą Dawson. Wiem, że to trudny temat. Muszę wszystko sobie poukładać. Nie masz pojęcia, co czuję jako mężczyzna i ojciec. Nie wiesz, co się dzieje w mojej głowie, jaki Nie to wiesz, dla mnie ciężar. Wciąż zadaję sobie pytania. Rozumiesz? Jesteś fantastycznym ojcem. Cudownie opiekujesz się dziećmi. Zapewniasz nam utrzymanie. Nie kwestionuję tego. Po prostu chcę, żebyś zbudował z nią więź, zbliżył się do niej. Just just build a relationship oh, wow. with him.